W naszej firmie jesteśmy gotowi wesprzeć Cię na każdym etapie zwalczania pluskiew oraz innych zabiegów. Zaczynamy od przygotowania mieszkania. Zabezpieczamy przestrzeń. Sprzątamy newralgiczne miejsca oraz usuwamy przedmioty. Następnie przechodzimy do dezynsekcji. Używamy skutecznych metod, takich jak I P M, nowoczesne wymrażanie pluskiew Cryonite, połączone z opryskiem lub zamgławianiem. Daje to podwójne zabezpieczenie, a pluskwy zwykle udaje się zwalczyć już za pierwszym razem. Do każdego zlecenia podchodzimy indywidualnie. Nasi doradcy podpowiedzą Ci, która metoda sprawdzi się najlepiej w Twoim przypadku. Jeśli sytuacja tego wymaga, pomagamy w usunięciu mebli, na przykład w przypadku bardzo dużej infestacji. Po zakończonym zabiegu wdrażamy zalecenia. Pomagamy w sprzątaniu, zabezpieczamy mieszkanie i edukujemy, by zminimalizować ryzyko nawrotu. Pluskwy w mieszkaniu to ogromne nerwy, dlatego pozwól nam pomóc w tej trudnej sytuacji. Zadzwoń już dziś, a wszystko Ci wyjaśnimy.